Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokoranej pokroci Sycylice Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa bym mógł to doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką to mojej siecie Bożego pragnę ofiarować za osoby, które w najbliższym czasie umrą. Proszę Cię, Jezus Chryste, Matko Boża oraz wszyscy święci błogosławieni o Boże miłe sierć i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego, serce jest jako strój miesiecie dla nas. Ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przejść królestwo twoje, bądź wola twoje, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy jako i my odpuszczamy nasze winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas paw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc ją synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Stucha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, Umęcząc pod bockim piłatem, Ukrzyszowan, Umarł i Pokrzepian. Stąpił to piekiel, Trzeciego dnia z prtwych stał, Stąpił na nie piosę, Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacznych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas i świata całego dla jego męki mimił się dla nas i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas by świata całego męki mimiją dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko polestej męki mimią siedzie dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej się Cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej się Cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją okay. się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią well się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko porstej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego męki. męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, za nasz i świata całego. Klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit nas i świata całego. Klejko męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mi mią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego klejko polestnej męki, mimi ościedzi dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi ościedzi dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi ościedzi dla nas i świata całe Klajeko klejko męki, mimi ościedzi dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi ościedzi nas i świata całe ko. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, Schmiel się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, Schmiel się nad nami i nad całym światem. ŚwięTY BOŻE, święty mocny, święty śmiertelny, Schmiel się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Ducha Matko Bosza, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienia i krzyż ludzi, którzy nie oferują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za sa nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konię Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaską sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący wieczne Boże, Osuń nas przed oczami swych duchów. Sech posłużyć się chórami ludzkimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, truce świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac. Nauka i działanie mogą odbywać się bez temelicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, właśnie Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystość, uświęcaj kapłanów i siostry sakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin, świętej miłości rozpalaj serce we wpłomieniach tej miłości, oczyszczali uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i siostr zakonnych, ukształtuj na wzór, na serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Trzchołstny z Panem Pokiem Akaja